Hej, z tej strony Gal, a to jest Long War, czyli XCOM. No i mam dylemat. Wylądował nam jakiś wielki statek. Ale zobaczcie, tutaj mam tylko dwóch inżynierów, czyli granatników, infantry. Mógłbym jeszcze dwóch infantry wziąć stąd. No i skauta, ale wciąż nie mamy tak wyborowego snajpera. Jest Paulina, ale Paulina to, biorąc pod uwagę, że mamy wyborową, czy mamy Kasię wątrobę, no to ona jest słaba. I mamy również medyka, w ogóle medyków mamy bardzo mało, jak będą teraz jacyś medycy, to przypomnijcie mi, żebym ich zabrał, w sumie mamy ich dwóch. I to medyk z reanimacją, czyli Danusia, jest za jeden dzień. Myślę, że zaryzykujemy. Jeżeli w ten jeden dzień, tak myślałem i myślałem i myślałem i myślałem i myślałem i wymyśliłem, że jeżeli za ten jeden dzień ten statek nie zniknie, to z Danusiem idziemy. A jak zniknie, to trudno. Kasia wróciła. A, i znikł. Czyli Kasią mogłem polecieć, ale nie poleciałem, no trudno. Bardziej oczywiście nie miałem tych karabinów. Szkoda było ryzyka. A przyszli nowi żołnierze, bardzo mnie to cieszy. W ogóle powracało mi sporo żołnierzy. Do prowadzenia.
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań. Ustalam współrzędne.
Dobra, Wolsoholik. Ale ja ci nie mogę, bo ty mimo tego awansu... No to właśnie, bo to był awans, dlatego że w wcześniejszym dodatku, przed tym betą 14, ja źle dawałem te medale. Te medale powinienem dawać kapralom albo jakimś szeregowcom, wtedy oni awansowywaliby na sierżanta, a teraz działa to odwrotnie, jak widać na załączonym obrazku. Medale można przydzielić tylko sierżantom. Tabul mógłby dostać, ale trzymam dla Moncjusza albo dla mnie ten medal. Dlatego go nie daję, jakby ktoś pytał. Dobra, Wolsoholik, ty jedziesz na tą misję. Tak? A czekajcie, nie jedziesz na tę misję, sorry. Na tę misję pojedzie... Dobra, niech jedzie Żółtek. Psionik. Panek. Z esoltów, które są szeregowani, to niech jedzie Kasia.
Możemy wziąć Gunnera jednego i dwóch tych świeżych rekrutów. A, jeden... Nie, dwóch jest, dobra. I dwóch świeżych rekrutów. A, tu nie spodziewam się jakiegoś wielkiego oporu. No dobra. Co ja tu mam napisane? Czy to jest kałuża przez ły. Kałuża. Dobra. Chyba tak się pisze kałuża. <laughs> A nie kałuża. <laughs> Teraz tak. Mistrzu, ty dostajesz snajperkę i skopa. Dobra. Mój rekrut. Mam w sumie 5 tych, więc mogą wszyscy dostać. Dostaniesz jeszcze ode mnie apteczkę, bo ktoś musi z apteczką biegać. Jesteś szybka, więc to jest nie najgorsze. Tutaj oczywiście laserowy karabinek. Apteczka i główka. No dobra, zamiast tej apteczki może wejść sobie lepsze celowanie. To będziesz już miała tak w miarę ok. Żółtek już ma, widzę, karabin założony. Psionik też ma karabin. To ile ja tych karabinów mam? To bardziej jeszcze patrzcie, 3 mi zostały. Tutaj wrzucimy laserowy. Apteczkę masz? No dobra, niech będzie apteczka. A drugi z naszych... Jednego skopa jeszcze mam. Może damy go pankowi, niech panek poprawi swoją skuteczność. Albo nie, damy go naszemu Gunnerowi. Gunner dostanie skopa zamiast apteczki. Bo to twoje 68 to nie jest dużo, tym bardziej, że ty będziesz strzelał najczęściej. Kto ma dwa skopy? Gdzie są dwa skopy? Przecież nie mam dwóch skopów danych. Ktoś musiał trzymać tego skopa. No właśnie, ktoś tam trzymał go. Dobra. I drugi z rekrutów weźmie sobie celownik i apteczkę. Rekruci będą nosili apteczki. A pozostali będą mieli uzbrojenie normalne.
Dobra. To jest niski poziom trudności, nie powinno być problemu. Kurde, szkoda, że ten duży statek zniknął. Ale nie mogłem tak ryzykować. No Kasia wróciła. Z Kasią jeszcze mógłbym iść, ale nie miał...
Uderzeniowy 1, przygotujcie się do lądowania.
O, wróciła wyborowa. O, jak pięknie.
Australia przysłała kilka próśb o pomoc. To miejsce naszego następnego zrzutu.
W następnej misji raczej będziemy mieli pełen skład.
Otrzymaliśmy właśnie kolejny meldunek o trwającym porwaniu w gęsto zaludnionym ośrodku miejskim. Jeśli pozwolimy obcym na dokonanie tego porwania, w okolicy wybuchnie panika.
Panek, ty to chyba źle wspominasz tą misję, bo ostatnio jak byłeś na niej, to zginęłeś. Byłeś wtedy najwyższym stopniem, bo byłeś sierżantem. Myślę, że nie wspominasz tej misji bardzo dobrze. O, stąd jeszcze nie zaczynałem nigdy. Choroba.
Centrala, tu Wielkie Niebo. Zespół uderzeniowy właśnie ląduje.
I w którą stronę ja mam iść niby?
Czekamy na rozkazy.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo.
Tu nie mam żadnych osłon z tej strony, więc myślę, że
Słyszymy was znakomicie. Uderzeniowy 1 ma zielone światło na desant.
chyba pójdziemy w tą stronę. To ja mam dwóch scoutów na tej misji?
Jestem w drodze.
Chyba z tego wynika.
Ruszam.
Zrozumiano.
Tak z tego wynika, że mam po dwóch scoutów na tej misji.
Już tam idę. Moving out.
Got it covered. Robi się.
Wypatruję
On Overwatch. Osłaniam ten teren.
Okej, ty możesz podbiec tutaj.
Robi się.
No dobra. A, jest niski poziom trudności, raczej nie powinniśmy mieć najmniejszych problemów tutaj.
Już tam idę.
Czyli rekrut coś wypaczy. Okej, czysto.
Moving.
Tak jest.
Przyjęłam. Przechodzę na pozycję.
Roger, tracking. Zrobi się.
Broń wroga.
Wszyscy się rozglądają, to sobie może kucnij.
Eyes peeled, Commander.
Rozkaz wypatruje wrogów.
No dobra. No tam coś słychać.
Słyszycie to?
Ale wcześniej sprawdzimy, czy tutaj w tym budynku nic nie ma. Nie widzę meldu. Szkoda, bo prawdopodobnie go nie uda nam się zdobyć. Dobra, tu jest cicho.
Biegnij tu.
Okej. Widzę nieprzyjaciół.
Dobra, co to są?
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Mały problem. Ach, ale szkoda.
Pan Bóg kulę poniósł.
Niestety nie udało się. Drugi z rekrutów tutaj.
Moving out.
Musi zdobywać doświadczenie. O kurde, małe szanse na trafienie. No, jest szansa na awans. A ty? A, niestety. Musisz poczekać na swojego pierwszego killa.
Taken care of. Oj, kiepsko. Okej.
O kurde, to nie są to jakieś najwyższe szanse. <laughs> Jeszcze z laserowej broni, tylko dwa obrażenia. Powiem wam, że to się akurat rzadko zdarza.
Tak jest.
Tu masz trochę mało.
On the move.
Panek stąd. 48. No próbuj. Ale jaja. Nie no, wiecie co, żółtek musi stąd chyba będzie musiał dwa razy strzelić. Jeszcze tak. Ty tam raczej nie wbijesz tego granata, bo oni są za wysoko. Ale może spróbować strzelić. O!
Cel wyeliminowany.
No i żółtek ma dwa strzały, więc raczej powinno być po nim. Raz. Drugi raz.
Cel nadal stoi.
A już nie stoi. No leci. No właśnie, może.
Obcy spacyfikowany.
Okej, wszyscy. Potrzebowałem 7 ludzi, z czego 8 strzałów, żeby załatwić.
Już się za to biorę.
Okej, tu jest cicho.
I'm on the move.
Tu. Jest tam melt, widzę ładnie, super. Super, że tam jest ten melt, tylko że na razie musimy tam powolutku zmierzać w tamtą stronę.
Tak jest. Wykonuję.
Już tam idę.
Copy that.
Już się za to biorę.
Żółty tutaj.
Jak sobie życzysz.
I teraz tak, rozglądaj się.
Rozkaz wypatruje wrogów. Moving to Overwatch.
Rozglądaj się.
Muszę przeładować.
Przeładuj.
Prujemy.
Przeładuj.
Broń gotowa.
Przeładuj.
Locked and loaded.
Przeładuj. I co? Tam jest kolejna grupka.
You hear that?
A nie wziąłem żadnego assaulta na tę misję? Miałem wziąć jakiegoś assaulta tam z dołu. I co, go nie wziąłem? Nie mam nikogo za gun? Oczywiście, kurde, zapomniałem. Dobra.
Ta jest.
Kasia, wyskocz tu.
Widzę artefakt obcych.
No, ale nic z tym nie zrobimy niestety, tylko to widzimy.
I'm on it, Commander.
Czy stąd będę coś widział?
Eyes on target.
Okej. Dwie grupki? Czy to jest jedna grupka? Tylko tak rozrzucona? Okej, tych z lewej strony nie widzę. Szkoda. No ty go widzisz, ale nie możesz do niego strzelić. Ty też go widzisz, ale nie możesz do niego strzelić.
Heading to that location.
Czy stąd będziesz coś widział? O. Ale widzisz teraz tych. No to 80% spróbuj. Kurde.
Tak jest, dowódco.
Podbiegnij tu. Jeżeli nie zniknie ten melt, to w następnej turze go pewnie zdobędziemy. Żółtek stąd powinien jednego widzieć. Okej, nie widzisz.
Przechodzę na pozycję.
Psionik. Dobra, ty się rozglądaj.
Broń w pogotowiu!
Ty się rozglądaj.
Rozkaz wypatruje wrogów.
39. A spróbuj. Może akurat. Ach, kurde, drugi twój strzał, drugie pudło. Jak tak dalej pójdzie,
Damn it!
Kryję ten sektor.
to nawet awansu nie dostaniesz.
Ta jest, broń w pogotowiu. Ta jest, broń w pogotowiu.
No dobra. Żółtek. O, na żółtkę zawsze można liczyć.
Ten obcy już nie stanowi zagrożenia.
Teraz ten. On też się na jakiegoś Overwatcha powinien nadziać. Ale tym razem pudło.
Mam go.
Cholera, pudło!
Jak go masz, jak pudło było? Ale Wojtek Ryko go widzę dopadł.
Już nie będziesz kozaczyć.
Okej. Ten jeden pewnie będzie próbował strzelać. A nie, dwa ruchy zrobił.
Ufoki próbują nas oskrzydlić. Watch the flanks!
A, jeszcze coś leci. Sektoidy.
Mam tu kontakt!
Sektoidy? Na tym poziomie? Nie powiem, bo jestem lekko zdziwiony.
Zaraz będę na miejscu.
Mamy melt.
Mam cię.
Mam 8! Oho, ho, ho, ho. To nam tego nasypało. 38. No spróbuj.
Adjusting aim.
Niestety.
W drodze.
Stąd, czy tam rakieta i tak nie doleci po ruchu. Może przed ruchem się uda. Ty mógłbyś tego ściągnąć. Okej, albo i nie.
Cel nadal stoi!
Tyś już zabiła swojego.
Okej.
Ty podbiegnij tu. Który boi się, żeby mnie nie sflankował. No, ale może akurat nie uda mu się to.
Dead in the water here. See you in hell.
Ten jeden sektoid, on pobiegł gdzieś tu gdzieś powinien być. Jest szansa, że mnie tu może sflankować. Ale to by oznaczało, że będziemy mieli strasznego pecha. Żółty.
Będę pilnować terenu.
Overwatch.
Żaden się nie prześlizgnie.
Overwatch.
Zrozumiano, ruszam.
Kasia, pójdź tutaj, żebyś mogła następnym razem spróbować ich niektórzy sflankować. A ty Overwatch.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Raczej nie będziesz nic widziała, ale lepiej, żebyś rozglądała, jakby coś z prawej strony miało nas zaatakować. Idzie. A, jednak ten się wycofał. I zginął.
Krzyżyk na drogę.
Okej. Czyli jest nie najgorzej.
Ta jest.
Kasia, czy będziesz ich stąd widziała? Niestety. Panek tego powinien widzieć. No widzi go, ale szanse są nikłe, więc może włącz sobie tylko celność.
Gazu.
Rekrut tutaj.
Przeładowana.
Ty przeładuj.
Tak jest.
Rozglądaj się, jakbyś sobie coś wymyślił, jakieś spacerki.
Tak jest!
Tu raczej nie powinien się nadać na Overwatcha, bo to jest za duża odległość, a stąd już może będziesz mogła strzelić.
Rock and roll.
Przeładuj.
Będę pilnować terenu.
Żółtek się rozgląda, jakby miał tutaj gdzieś wychodzić właśnie tak. Okej. O! Gotowy. Kasia go wypatrzyła. Ale niestety, niestety go nie załatwiła.
No nie!
Dobra, dwie warty. Dwie warty honorowe.
Raczej się nie powinnaś nadzieć na Overwatcha.
I'm on the move.
Dokładnie. Choć szanse wasze są minimalne. Ach, no to granacik. Jest szansa, że zabijesz obydwóch. O właśnie.
Wszystko zgodnie z planem.
Jak nie mogłeś rozwalić ich dwoma strzałami, to jednym granatem rozwaliłeś dwóch. Jeżeli ci zaliczyłem każdego za 100, to powinieneś mieć awans. Drugi z moich rekrutów raz strzelił i trafił, więc powinien też dostać 100. Nie wiem, czy dostanie awans, bo 110 jest za awans. Ale zaraz zobaczymy.
Zdaje się, że nieźle sobie poradzili. I wyszli z tego bez szwanku.
No właśnie. Jeden rekrut awansował i ty to ty awansowałeś dzięki... Dobra, weźmiemy sobie... Jednak nie, weźmiemy sobie jednak Assaulta. No, Gunner sobie niech weźmie Hold Targeting. I teraz bym chciał tylko zobaczyć, ile za tamtego jeden celny strzał.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Jeden celny strzał z zabiciem ufoka to 100, tak jak mówiłem. A druga z moich rekrutów za ten granat dostała 190. Dwa razy strzelała wcześniej, dwa razy nie trafiła i rzuciła granat, zabiła dwóch. W sumie czterech zabitych? Jakim czterech zabitych? Coś się im pomyliło. A nie, może to tam zabiłaś kogoś. Za czterech zabitych tylko 190? Trochę mało. Może się rekruci pomylili. A ty masz jednego zabitego? No, zero zabitych. Aha, to mi się rekruci pomylili. To tamta rekrutka zabiła dwóch, tak, tego jednego, którego trafiła, później zrobiła na pewno trzech, no ale widocznie czterech, widocznie ich pomyliłem sobie. Pomyliłem. Padło trochę kasy. Ile ja tych mam laserowych pukaweczek? 7 mam. A 7 żołnierzy. Bardzo fajnie. Ale
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy.
czy mógłbym coś zbudować?
Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
No, raczej nie. Czy jakieś przedmioty mógłbym wybudować? No na razie nie. Ten laser może jeszcze jakoś byłby. Może skopik. Tylko że skopik jak na razie drogi. Muszę szybko warsztat wybudować, będzie wszystko tańsze.
Wykryto kontakt.
Średni. No to z tym będzie troszkę większy problem. Wyślijmy naszego doświadczonego.
Nie zestrzelisz go, bo nie jesteś nad terytorium Brazylii, więc mamy szans.
Broń gotowa. Zbliżam się do przeciwnika. Jesteśmy pod ostrzałem!
Ale pudłowałeś.
Utracony.
Jedna rakieta tylko trafiona.
Wykryto kontakt.
Można dwóch agresywnie wypuścić, najwyżej będziemy uciekali. No to jest też na granicy Brazylii, to nie wiem, czy go zestrzelisz.
Atakuję wroga.
Raczej nie.
Zbliżam się do celu. Dopadli nas! Zgubiliśmy kulę.
Wykryto kontakt.
Jeszcze jeden. No myślę, że cztery myśliwce to powinno... Cztery myśliwce powinienem go zestrzelić. No, ale chyba nie, nawet go nie złapiesz.
Ścigamy cel.
Nie, nad wodą jest to. To nie ma sensu, nawet.
Zbliżam się na odległość ataku. Roznoszą nas tutaj!
Utracony. Wykryto kontakt.
Zostało nam jeszcze dwóch. No dobra, próbujemy. A, tylko to już uciekł nam.
Kontakt utracony.
Mówcie, że zaraz stracę tego ostatniego satelitę. A, kawałki broni. Dobra, technik się przyda, mam na razie ich dużo. Wracają. Damian, czyli ja wróciłem. Okej.
Wykryto kontakt.
Mały zwiadowca, tylko w tym momencie mam tylko dwa myśliwce. Zobaczymy, czy to wystarczy, żeby go zestrzelić.
Wróg namierzony.
No, może. My jesteśmy nad Brazylią.
Zbliżam się do przeciwnika. Jesteśmy pod ostrzałem! Nie widzę celu.
Niestety.
Wykryto kontakt.
Dwa statki nam wykończyły wszystkie myśliwce. No niesamowite.
Widzimy bandytę.
Muszę dokupić sobie trochę tych myśliwców.
Zbliżam się do celu.
No zestrzelcie go, no.
Dopadli nas!
No zestrzelcie go! Kurde, uciekł mi. O, ale pech.
Mamy bezpieczne połączenie z Radą, dowódco.
Czyżby żółtka misja?
Nasze źródła donoszą o niepokojącym incydencie w Nowej Fundlandii na wybrzeżu niedaleko sądu. Urwał się kontakt z wioską rybacką.
Doskonale.
Paweł, mówiłeś, żeby na tę misję nie chodzić.
Czekamy na postępy waszych prac.
Ale korci mnie spróbować. <laughs> Korci mnie spróbować, tylko się muszę zastanowić. Ale też będzie następna misja, więc może się znowu prześpię z tym, zastanowię, czy mamy w ogóle taki skład, który mógłby powalczyć, bo jak widzę, to na razie dużo snajperów, a snajperzy nie są najlepsi na chryzalidy. Dobra, zastanowimy się w następnej misji, podejmiemy decyzję. Trzymajcie się, cześć.